Tiger Bonzo. Dostałem powiadomienie od jednego z twoich najlepszych fanów, który się martwi o ciebie i wysłał mi pismo do rozpatrzenia. Panie Rysiu, pan jako znawca widział pan filmik, co zrobił Tiger Bonzo? No nie, no teraz widziałem po tym właśnie piśmie, przed tym nie wiedziałem. Dostał paczkę, podarunek od jakiejś tam firmy chińskiej, żeby sprawdził, bo najlepszy produkt. Co on zrobił z tym produktem? Panie Rysiu, to sprawa karna. Do rozpatrzenia? Do rozpatrzenia sprawa. No tak, proszę Państwa, ten fan ma rację. To jest coś poważnego. Dlatego się muszę wypowiedzieć. Ja, jako najlepszy kolega Tigera, proszę Państwa, no, bronić go nie będę, no bo nie ma kogo tu bronić. <laughs> Ale sobie naważyłeś piwa, chłopie. Przecież to jest ustawa na to. To jest karalne od roku do 10 lat. Czy ty sobie zdajesz sprawę, co zrobiłeś? Dostałeś podarunek, prezent. O glebę rzucasz? Depczesz? Podważasz imię producenta. Tak. I teraz on straci duże pieniądze. I będzie chciał to odzyskać. Masz tyle pieniędzy, żeby mu zwrócić te odszkodowania? On może ponieść miliony strat. Może stracić miliony. Przez takiego człowieka, no, nie chcę cię obrażać. No nie. Bo znowu będziesz piździł na mnie. A ja nie chcę, żebyś na mnie piździł, bo ja jestem twoim kolegą. Dlatego ostrzegam cię. Jest artykuł, sprawdź, na podważanie imienia firmy. Na YouTubie wiele osób to zrobiło. I ty się do nich dołączyłeś. Oni już są ukarani. A ty też czekasz na to. Teraz zależy od fanów. Musisz zrobić filmik, przeprosić wszystko tych fanów, co się obrażyli na ciebie. No. Hejka 39 News TV na pewno nie omieszka zrobić filmik o tym.
Dlaczego nie zrobi filmik? Bo to jest twój najlepszy kolega. My o tym wszyscy wiemy, że się koleguje z Hejka 39, że się lubicie. Dlatego nigdy na niego nie wjechałeś. Wiemy, tak, tak, tak. Tak, takie fajne filmiki dla ciebie robi. A tym razem ten filmik nie będzie taki fajny. Bo ty każdego podpierdalasz, tylko dzwonisz na policję gdzieś. I teraz ludzie cię mają w rękach. <laughs> Ale sobie naważyłeś piwa chmielowego. No, a ty lubisz Harnasia. <laughs> Harnaś cię o glebę walnie. No, <laughs> po jednym piwie będziesz miał dość. Tym razem, proszę Państwa, moc jest, zobaczcie, tutaj jest. Rozebrany jeszcze, kurde mać. A co? Komu się coś nie podoba? <laughs> Śmiać mi się chce z takiego inteligentnego bonzo. Pięknie mówi tego, a takie głupie rzeczy robi. Medialny, no tak, gwiazda internetu, najpopularniejszy. Nie jesteś popularniejszy od Patryka 2703. Nie dorównujesz mu nawet, chłopie. On ma 70 tysięcy subów, a ty 5 tysięcy. Będzie ci ciężko się wywinąć z tego, co zrobiłeś. Czeka cię surowa kara. Od 1 roku więzienia do 10 lat. No! Sprawdź, jak nie wierzysz. Za podważanie imię producenta, wytwórcy jakiegoś tam przedsiębiorstwa chińskiego. A, nie mam słów do ciebie już. Robię ten film tylko dla ciebie, żebyś coś zrobił z tym chłopie. Bo ci grozi. Ostrzegam cię w tym filmiku. No, nie chcemy cię stracić. Skontaktuj się z Hejka 39, on ci pomoże. Innego wyjścia nie ma. On zna tam prawników tego, to człowiek na stanowisku. No, może coś ci tam jakoś tam pomoże, dobry filmik zrobi i to wszystko przejdzie. Czeski filmik, nic nie wie. Rozumiesz? Zrobimy to, że to nie jest chiński produkt. No, zrobimy z tego produkt jakiej produkcji? No. <laughs> Jakiejś tam afrykańskiej. Wtedy cię nikt nie posądzi, ale nie chińska. Wielki błąd zrobiłeś, chłopie. No. Tyle na dzisiaj. Opamiętaj się. Ogarnij się.